Sebastianie, chciałbym powiedzieć, już tradycyjnie podsumowujemy wyścig Endurance. Wyścig Endurance, który e, jako pierwszy w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym e, podnosi poprzeczkę bardzo wysoko, bo to, co się działo na torze Poznań, e, chapeau bas.
Dziękuję i tak właśnie będzie w tym sezonie, więc e, trochę liczyłem na deszcz. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że, że lubię takie zmiany pogodowe. E, co drugi rok mamy taką zmianę. Wypadałoby, żeby padało na <laughs> Endurance, nie, nie padało. Ale tak na poważnie e, fajna pogoda i, i do, dopisało e, słońce, więc nie było zmian, chociaż zmiany oczywiście są obowiązkowe w Endurance, te się wydarzyły. E, nie doszły mnie żadne e, tutaj głosy, że te zmiany e, były jakieś problemowe. Oczywiście walka z czasem, więc tutaj e, zawodnicy wiem, że rozmawiali zaraz po wyścigu, kto szybciej się zmienił, dotankował i jak wyglądała ta zmiana w depo, czyli endurance w pełnej krasie, wszystko co, co jest związane z wyścigami długodystansowymi właśnie się wydarzyło, czyli różne marki, różne klasy, jadą przez dwie godziny, kto zrobi tych okrążeń najwięcej, wygrywał siebie w klasie. W międzyczasie trzeba się też zmienić, bo jedzie dwóch kierowców. Oczywiście dwóch to jest takie minimum, można się zmienić nawet ze trzy razy, to ja polecam, jeżeli <laughs> ktoś potrzebuje, ale traci czas. Więc endurance, czyli taka wisienka na torcie, jeżeli chodzi o, o, o wyścigi Mistrzostw Polski, no właśnie się odbyła, więc kto nie był, niech, niech żałuje, ale mamy też wyścigi za miesiąc. A to, co dzisiaj się pokazało, to tylko, to tylko początek tego, co, co będziemy mieć w całym sezonie.
Taki przedsmak emocji, a jeżeli nie wierzycie, drodzy kibice, to spójrzcie na samochody, które stoją za tobą. Przepiękne auta, nowe konstrukcje na torze Poznań i mam nadzieję, wiele na to wskazuje, że kolejne rundy będą obfitować właśnie w takie zacięte pojedynki, jakie miały miejsce właśnie podczas tego wyścigu Endurance, ale także podczas wyścigów sprinterskich.
Dokładnie tak. Już dzisiaj w padoku ci, którzy chcieliby jechać, oglądali, że wow, co, co, co tu się wydarzyło? Nagle jest tyle samochodów w klasie trzy i pół, jest klasa G T C, jest B O P, mamy G T trójkę z, z Tomkiem Wirą, zapraszam. Tomek powiedział, że powie kolegom, co tu się wydarzyło i ko-, kogo to minęło, <laughs> ma tu po prostu przyjechać i walczyć. Więc jeszcze kolejne rundy, czeka nas też runda zagraniczna w Rydze, więc myślę, że to dopiero się zaczyna, a jak jeżeli prolog jest taki, jak widać, to co się będzie działo w trakcie, w trakcie sezonu. Właśnie rozwiązujemy Parc Fermé, więc to, co słyszycie, to jest właśnie rozwią- zakończenie dzisiejszego dnia.
Zakończenie dnia, ale jutro także bardzo intensywna niedziela. Intensy-, intensywna niedziela pełna ścigania się. Po dwa wyścigi z każdej serii wyścigowych. No i znowu dużo ciekawych samochodów, dużo rywalizacji, dużo walki.
Tak, czyli wyścig, przygotowanie i kolejny wyścig, czyli tak powinien wyglądać motorsportowy weekend, że nie zwalniamy, tylko, tylko jedziemy na maksa wtedy, kiedy jest nasz wyścig, przygotowujemy się do następnego. Przypominam, że, że wyścig to nie jest tylko te dwadzieścia pięć minut, wyścig sprinterski to nie jest dwadzieścia pięć minut plus okrążenie, tylko to jest przygotowanie się do kolejnego, czyli znowu rozmowa z zespołem technicznym, pewnie przygotowanie auta, sprawdzenie, co się wydarzyło, a co się nie wydarzyło, jeżeli ktoś miał jakąś, jakąś porażkę, tak żeby pojechać kolejny, kolejny w tym samym dniu wyścig Po raz, po raz drugi, bo jutro, przypominam, jedziemy dwa razy, dwa razy wyścig sprinterski i na, zakońc- na zakończenie sumujemy te punkty i sprawdzamy, kto jest generalką. Generalka to jest cały nasz weekend. Teraz liczymy wszystkie, wszystkie trzy. Zapraszam pod podium, a wcześniej rano zaczynamy pierwszy wyścig.
Zaczynamy pierwszy wyścig, to już w niedzielę, ale dzisiaj podsumowujemy to, co się wydarzyło dotychczas. Świetna frekwencja zawodników, świetne samochody również, ale myślę, że również, co warte podkreślenia, wielu kibiców, którzy przyjechali na Tor Poznań i szczerze przyznam, że bardzo cieszy to, jak parking jest zapchany samochodami kibiców, którzy chcą oglądać świetną, świetną walkę.
No tak, jeżeli w stawce startuje kilkanaście równych samochodów, to, to cały czas to, to, jest, to na pewno będzie wyścig i to e, dotyczy wszystkich klas. Maluchy, e, B M W trzysta osiemnaście I S Cup, e, czy Porsche, których jest tak dużo i walczą z Lambo, które wyrównaliśmy. No wiadomo, ten wyścig najmocniejszych klas robi największe wrażenie dźwiękowo-prędkościowe, ale walka wyścigowa jest w każdej, w każdym naszym wyścigu, więc jeżeli ktoś lubi wyścigi, to zobaczy je w każdej klasie tutaj, w każdej klasie i, <laughs> i zobaczy to, jak, jak wygląda. Więc walka maluchów w zakręcie, czym się różni od walki dwóch Porsche w zakręcie, czy trzech Porsche nawet w, w zakręcie. Technicznie tylko tym, że są auta większe i mocniejsze, ale sposoby na, na wyprzedzenie są bardzo, bardzo podobne.
To zapraszamy na Tor Poznań. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję, zapraszam.